Witam Was, widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale. Miałem długą przerwę, przez to, że miałem też dużo nauki, dużo się tu działo. No niestety, no. Miałem chwilową przerwę, ale dzisiaj zamierzam Wam nagrać odcinki. Yy, wakacje będą się bardzo często pojawiać. Yy, myślę, że dzisiaj przejedziemy się na linii yy, sto osiemdziesiąt pięć. Dlatego ja już się ubieram. Dobrze. Mm, teraz tak, ubieramy garnitur, ubieramy polar i ubieramy czapkę. Teraz tak. E, pójdziemy sobie do autobusu. E, dzi- dzisiaj się przejedziemy wodorem. Tak miałem zaplanowane. szesnaście zero dwa się przejedziemy. A, to musimy kliknąć. Teraz się otworzą nam drzwi. Kabina. Dobra. Teraz tak. Zamkniemy sobie drzwi. Wyłączymy połówki. Sprawdzimy. Ok. Oj, nie chcą się zamknąć. Co jest? Nie chcą się zamknąć. Kurde. Co to awaria tego pojazdu będzie i musimy innym pojechać. To do kartoteki napisać. Ojej. Coś jest nie tak. Dobra, wyjdźmy stąd. W tym autobusie się zepsuły drzwi, więc możliwe, że będę musiał go naprawić. Jeszcze.
Yy, nie wiem, czy mi ten szesnaście zero jeden zadziała, więc lepiej pojadę czymś innym. Yy. Pojedźmy szesnaście pięćdziesiąt jeden. No nie przewidziałem tego, no nie sprawdzałem. Widocznie coś serwer może się źle wgrał albo co. Zawsze wszystko działało w tych wodorach. Zdarza się tak. Musicie mi wybaczyć. Oj, ręczny. Dobrze. Teraz możemy wejść. Wysoko ręczny. Teraz odpalamy. Jeszcze. Muszę jeszcze tu wysiąść. Zamknęła mi się kabina? Nie wierzę. Ajajaj. Chwilę, muszę tutaj wysiąść. Bo ja zaraz tu nie wejdę z powrotem. Oj. Dobrze, udało się. Teraz jeszcze raz. Teraz już ruszamy, odpalamy sterownik. Światło. Sterownik. E, zapraszam Was do wbicia na Discorda i tak dalej. Pytania tutaj, jeśli ktoś się fascynuje autobusami, czy jest też M K M-em, tak jak ja. No, jeśli chcecie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Nie zmuszam, ale można. Dobra, teraz yy, linia sto osiemdziesiąt, albo nie, najpierw wyjazd zaraz. dziewięć, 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 zero, zero. Brygada pierwsza. Oj, przejazd techniczny. dziewięć, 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 zero.
Jeśli jakieś macie, nie wiem, pytanie do Discorda, to możecie pisać w komentarzach, czy cokolwiek. Ja zachęcam. Mm. Dobrze, jadę. Przestań się włączył. Zawróćmy sobie tutaj. Jak tu nic nie stoi, to można przejechać. Zmniejszyłem trochę lagi przez to, że autobusy, które się powtarzały, miały e, nie te same numery ten, e, taborowe, e, tylko na przykład, nie wiem, dziewiętnaście zero jeden to zostawiłem, nie, dziewiętnaście zero dwa też zostawiłem, ale już dziewiętnaście zero trzy już usunąłem, bo nam tyle jeszcze nie mamy, tyle kierowców, a jeśli będzie tylu, no to, to dodam z powrotem. Tak w każdym jakby ten rodzaju czy modelu. Tak to wygląda w tej chwili. Już raczej to najgorsze zrobiłem, więc myślę, że będzie dobrze. Jakby no są jeszcze lagi, no wiadomo, to jest duża mapa, no. To, no nie, nie ten. Nie oszukujmy się. Dobra. Teraz y, tak, tutaj skręcamy. Dobra. Jedziemy na sto osiemdziesiąt pięć. To ja sobie już tu powoli będę wjeżdżał. Jak widzicie, mamy tutaj też w tym pojeździe migacze. O. Dobrze. Muszę się zalogować. To chyba był sto osiemdziesiąt pięć. Już nie pamiętam. Zgadłem coś. Tak zgadłem. Dobra, wjeżdżamy na peron. Oj. Oj, zablokowałem się. Na chwilę usunę. Dobra, już.
Minuta idzie. O, to jest ten trzecia gena. Ładna. Mi się bardzo podoba, nie wiem, jak innym. Lubię nią jeździć, sobie jeszcze zapalę światełko. O, proszę. Czekamy. Zaraz jedziemy. Napiszcie, na jakiej linii kolejnej bym miał przejechać. Mamy, nie wiem, do dyspozycji. Jechaliśmy na sto dziewięćdziesiąt, możemy na sto siedemdziesiąt cztery skróconej do Ronda Rataje, możemy na sto siedemdziesiąt trzy, dobra, już jadę. Yy, możemy na trzysta dwadzieścia dwa, trzysta dwadzieścia jeden i trzysta dwadzieścia przejechać. Nie wiem, wybierzcie coś. Jak co, to postaram się w kolejnym odcinku się przejechać. Na razie będziemy jeździć sobie na liniach, a, a w przyszłości to nie wiem, może wam pokażę, jak pracuję na studio albo co. To już kolejne, ale to od was zależy, napiszcie. Bo ja nie wiem, co się wam podoba, ja mogę wszystko nagrać. <laughs> Idziemy. Raz taki sobie tam przez chwilę pojeździmy, ale teraz musimy tak drzwi uruchomić. O, jeszcze możecie napisać, jakim pojazdem mam pojechać. Nie wiem, czy lubicie osiemnaście dziewięćdziesiąt, ja lubię poznańską hybrydkę. Jeśli byście chcieli z niej odcinek, to ten. Dzisiaj w ogóle też jest event, bo nagrywam dzisiaj, też rzucę dzisiaj. Więc dzisiaj jest też, no w sumie nie event, taki festyn po prostu. I tam możecie, nie wiem, zwiedzić autobusy i tak dalej. Jeśli ktoś chce, to też zapraszam, godzina czternasta. Oj, ja jadę.
Będą dwa osobne odcinki. Będą dwa osobne odcinki z tej linii, bo to będzie po prostu trwało za długo. Jak ja pojadę, to jeszcze nagram drugi odcinek, po prostu jak wracam. Dobra, czekamy. Jeszcze podjadę. Mhm. Sterownik trochę zasłania i się źle jedzie. Dobra, główna. Zatrzymujemy się. Oj, no, pomyliłam się. Klawisz. Kurde. Trzeba uważać. Następny przystanek Graniczna. Tu można trochę przyspieszyć. To jest przystanek na żądanie. No. I tu się już zatrzymuje. Dobra. Mamy, jesteśmy. Odpalamy. Dobra, jedziemy.
Serbska. Jesteśmy. No i teraz możemy jechać. Tutaj. No szkoda, że ten wodór się zepsuł, bo chciałem sobie pojechać, ale no ten autobus też nie jest zły, tak powiem. Jest też spoko do jeżdżenia. Oj, wyjechałem trochę za pas, nie powinienem. A jeszcze jakiś widz się mnie pytał, że link na Discordzie nie działa, co to też piszcie, to podam nowy. Ja nie czytam często komentarzy, ale staram się po prostu. Tam nie wiem, nagrywam przed jakimś odcinkiem, to staram się. Przepraszam, jeśli nie wiem, nie odpiszę albo co. Po prostu nie mam, za... nie zawsze mam czas. Teraz mam trochę więcej czasu, więc trochę ponagrywam do przodu. Dobra. Przystanek nami. Idziemy. Nie, to już. I tutaj mamy Stoińskiego. Idziemy. Jeśli byście chcieli tak, tak samo sobie pojeździć na sesjach, to właśnie zapraszam do zdania. Możecie mi nawet y, nieraz na sesjach powiedzieć, jaką byście chcieli linię, to może wam ją przydzielę. Nie obiecuję zawsze, ale staram się.
Okej. Szyman... Szymanowskiego? Nie, Wojciechowskiego. Pomyliłem się. Szymanowskiego jest przez Sobieskiego. Wszystko podobne. Albo pamięć nie zawodzi. A i też nie bójcie się, bo jak widzicie, e, tu są strzałki, więc jeśli by, nie wiem, ktoś miał jakiś, nie wiem, problem, to właśnie to niedawno zrobiłem, e, że wszędzie masz ukierunkowane po prostu, gdzie masz jechać. Chyba na linii, jeszcze linie zabytkowe nie są zrobione, ale to też zrobię. sto cztery i sto, sto dwa jeszcze nie mamy jakby co. Oj, no teraz. Dobra, teraz to tak pojedynczo otwieramy. Oj, to się nie podoba już. Oj, ale mi się tu kręci tym źle. Że już wyjeżdżam poza linię. Uuu, nieładnie tak <laughs> jeździć.
Ale jest gorąco, wam powiem, na dworze. Mi się ciężko nagrywa, bo nie chcę, żebyście, nie wiem, słyszeli wiatrak albo co. Mam wszystko teraz pozamykane, mam drzwi, wszystko, okna pozamykane, wiatrak wyłączony i mi się ciężko nagrywa. Po prostu jest tak gorąco. Możecie też napisać, jaką porę lubicie. Jak ja mam nagrywać w lecie, to masakra po prostu. Po prostu nieraz nienawidzę, nie? Już tak jest gorąco. Oj. Dobra. Ja tu zaparkuję i skończymy dzisiejszy odcinek. Ja zaraz nagram y, powrotną sto osiemdziesiąt pięć. A na dzisiaj się żegnam. Narka.